60 milionów w 60 milionów w gotówce, wyparowało. Przez ciebie. A teraz stoi jak durne ciele. Ty chyba oszalałeś. Tak, oszalałem, oszalałem. Nie będzie posadu. Zero. Nie dostaniesz nic. Zupełnie nic. Zupełnie nic. Pan doktor? Baron? Czy zastałem Bernadette? Mówi Barnie. Odeszła? Dlaczego? Jak to nie moja sprawa? Którą walizkę zabrała? Ale ja nie mam tego gdzieś. Tak. Ja pana też. Kretyn. Do trzeciej potęgi. Krościaty. ดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะดะ Czemu tak na mnie patrzycie? Chodźcie, dzieci. Zdaje się, że wasz ojciec musi odpocząć.